Pociąg sunął po torach, mijając lasy stanu Waszyngton. Przyglądałem się temu z nieskrywaną satysfakcją. Udało mi się wyrwać z wielkiego miasta, tu zaznam spokoju. Odkąd odszedłem z wojska, wiedziałem, że potrzebuję spokoju, życia bez większego stresu i w małej społeczności, gdzie życie toczy się wolniej. Do Seattle przyleciałem samolotem, tam wsiadłem do pociągu i oto jestem. Bellingham. To tu miał mnie odebrać ktoś z Maple Falls, malutkiej miejscowości na północy U S A. Gdy pociąg zatrzymał się na mojej stacji, złapałem bagaż i wysiadłem. Odetchnąłem świeżym powietrzem i z zadowoleniem ruszyłem przed siebie. Zauważyłem policjanta trzymającego tabliczkę z moim imieniem i nazwiskiem. Josh Baker. Podszedłem, uśmiechając się przyjaźnie. Policjant wyglądał na około pięćdziesięcioletniego weterana leśnych szos o twarzy buldoga. Skrzywił się na mój widok, co mogło imitować uśmiech. Rozumiem, że ty jesteś Josh. Wyciągnął rękę w moją stronę, którą energicznie potrząsnąłem. Parę kroków dalej mam wóz, bierz bagaż i chodź. Przed nami jeszcze sporo drogi. To mówiąc odwrócił się, więc bez zbędnych komentarzy ruszyłem za nim. Po wejściu do auta zapalił papierosa, po czym jakby się ocknął i spojrzał na mnie. Palisz? Nie, ja nie palę. A nie będzie ci przeszkadzać, jak sobie ja zakurzę? Machnął mi przed oczami paczką, po czym i tak nie czekając na odpowiedź, zaciągnął się porządnie, jakby się bał, że zaraz będzie musiał wyrzucić fajka. Nie, nie, może pan palić. Starszy policjant spojrzał na mnie i zaśmiał się chrapliwie. Jaki pan, mów mi Ed. Zapalił silnik, po czym ruszyliśmy. Dobra, chłopaku, co cię do nas sprowadza? I bez ściemy mi tu. Komendant opowiedział nam o tobie, byłeś w wojsku, a teraz jesteś policjantem. Ktoś dał ci daleki przydział i to do takiej dziury jak nasza. Coś zrobiłeś? Ukrywają cię? Ed zamiast na drogę częściej zerkał na mnie, co sprawiło, że z zaniepokojeniem przyglądałem się naszej trasie.
Byłem na Bliskim Wschodzie, służyłem dosyć długo i wiele przeżyłem. Już wcześniej chciałem to zakończyć, ale służba ojczyźnie i te sprawy. Ich obchodziło tylko wykonanie zadania. Ale w końcu przestałem być tak bardzo potrzebny. Chciałem się przenieść daleko, gdzieś, gdzie jest cicho i spokojnie, gdzie rosną drzewa i nie ma presji. Ed zerkał na mnie z zainteresowaniem, nadal ignorując to, co się dzieje na drodze, po czym lekko zmarszczył brwi. Ale jak to? Z wojska od razu do policji? <laughs> Przeszedłem szkolenie, o to możesz się nie martwić. Teraz potrzebuję tylko praktyki. Policjant zacisnął usta i uniósł brwi. Praktyki u nas nie ma za wiele. To spokojne miejsce. Niewiele się dzieje. Większość z nas myśli już o emeryturze, a co się trafi jakiś młody, to albo szybko go przenoszą, bo wykazuje potencjał, albo jest cymbałem i zostaje u nas. Ed może nie wygląda, ale jest bardzo sympatycznym człowiekiem. Jego surowość i zacięty wyraz twarzy szybko zostały zastąpione pogodnym opowiadaniem mi okolicy i jego mieszkańcach. Było już ciemno, jak dojechaliśmy na niewielki posterunek. Słuchaj, komendant kazał przygotować ci pokój na górze. Dopóki czegoś nie znajdziesz, możesz tam mieszkać. Nie jest to duże pomieszczenie, ale za to umeblowane. Mieszkańcy przynosili jakieś stare sprzęty. Uznaj to za miłe powitanie. Nie kłamał. Pokój nie był duży, ale miałem swoje łóżko, niewielką szafkę na ubrania i krzesło ogrodowe z rozkładanym stolikiem na dwie osoby. Kuchnia też miała podstawowe sprzęty. Ktoś wstawił małą kuchenkę gazową i butlę z gazem, ktoś inny starą mini lodówkę, miałem nawet zlew. No i oczywiście łazienka. Wszystko to było już stare, trochę zniszczone, ale cieszyłem się jak dziecko. Pierwszy raz miałem coś swojego. Zostawiłem swoje rzeczy, przebrałem się w mundur i zszedłem na dół. Nikogo jeszcze nie poznałem. Do mojego pomieszczenia wchodziło się zewnętrznymi schodami na tyłach. Widocznie budynek nie zawsze służył policji. Komisariat był naprawdę mały. Gabinet, a raczej gabinecik komendanta, pomieszczenie, gdzie można było usiąść i napić się kawy lub zjeść, zbrojownia, która była też szatnią, i pomieszczenie główne, największe, gdzie stały biurka. Był też oczywiście areszt, dwie nieduże cele, które, sądząc po ich stanie, były raczej mało używane.
Już przebrany? W sumie niepotrzebnie. Chcieliśmy cię po prostu poznać, a służbę zaczniesz jutro. Ed będzie twoim partnerem. Teraz pojechał do domu. Ja jestem William i jestem tu komendantem. Wysoki mężczyzna podał mi rękę, uśmiechając się. Był szeroki w barach i umięśniony. Chyba jako jedyny wyglądał na policjanta. Dwóch młodych chłopaków, którzy byli oprócz niego na posterunku, nie wyglądało na poważnych. Reszty jeszcze nie poznałem. Następnego dnia obudziło mnie walenie do drzwi. Wstawaj, młody, idziemy na patrol! Głos Eda był bardziej chrapliwy niż wczoraj. Nie czekał na moją odpowiedź. Skrzypienie schodów świadczyło o tym, że wrócił na dół. Ubrałem się pospiesznie, na posterunku czekały na mnie kanapki i ciepła kawa. Wiedziałem, że nie masz nic w lodówce, na stacji zjedliśmy tylko hot dogi i pomyślałem, żeby cię zabrać do sklepu, więc kupiłem ci śniadanie. Spojrzałem na dwa trójkąty w plastikowym opakowaniu i kubek kawy. <laughs> Dzięki. Wczoraj szybko położyłem się spać i nie myślałem o zakupach. Złapałem kanapki, kubek i poszliśmy do auta Eda. Po drodze jeszcze przywitałem się z Brianem, policjantem typu Ed. Czyli podstarzały z wydatnym brzuchem, lecz obaj poważnie traktowali służbę. W aucie pochłonąłem posiłek i dopiłem kawę, a Ed opowiadał mi o okolicy. Miejscowość nie była duża. Mieszkało tu sporo drwali pracujących w pobliskim tartaku, główną drogą jeździło sporo ciężarówek, a w centrum był duży sklep i kościół. Dookoła lasy i jakieś pojedyncze gospodarstwa. Jutro pokażę ci sąsiednie miejscowości. Dziś pojeździmy tu po okolicy, poznasz moją córkę i wnuczkę. Córka przyniosła ci stolik i krzesło, więc będziesz miał okazję podziękować. Nie chciałem komentować tego braku zaufania do moich dobrych manier, ale w sumie przecież Ed mnie nie znał. Podjechaliśmy pod uroczy domek. Córka Eda była wysoką kobietą, dziecko w jej ramionach miało jakieś dwa latka. Dzień dobry, witamy w naszym miasteczku. Odezwała się z uśmiechem, kiedy wysiedliśmy z radiowozu. Ed zabrał małą z rąk mamy i zaczął się z nią kręcić, śmiejąc się. Nie pasowało to do człowieka, którego poznałem. Mężczyzna może i nie był gburowaty, ale prawie się nie uśmiechał. Dużo mi opowiadał, ale w jego oczach nie dostrzegałem wesołości. A tu proszę, śmiał się i robił głupie miny, wywołując salwy śmiechu małej.
Widzę zaskoczenie na twojej twarzy. Wiem, jaki jest tata. Siedem lat temu stracił żonę, a moją matkę. Od tamtego czasu był zgorzkniały. Ja sobie poradziłam, miałam męża, on został sam. Dopiero jak urodziłam Maddie, coś w nim odżyło. Chodź do środka, przygotowałam obiad. Tata na pewno zapomniał o posiłku. Mów mi Ella. Jestem Josh i zaskoczę cię, pamiętał o śniadaniu. Rano przywiózł mi kanapki. Dziewczyna uśmiechnęła się i spojrzała w stronę ojca, który dumnie z wnuczką na rękach również kierował się za nami do domu. Podczas obiadu Ed opowiadał mi różne ciekawe anegdoty z pracy w tutejszej policji. Nie było ich dużo ze względu na spokojną okolicę. Ja natomiast musiałem odpowiadać na pytania dotyczące mojego wcześniejszego życia. Z zaciekawieniem słuchali o mnie, o mojej rodzinie, którą zostawiłem, ale mam zamiar odwiedzać, o szkole, służbie w wojsku. Szkoda tylko, że nie było to moje życie. Po tygodniu mieszkania na komisariacie zacząłem szukać sobie innego kąta. Miałem trochę pieniędzy, więc nie czekając na pierwszą wypłatę, mogłem od razu wynająć gdzieś pokój. Udało się to u pewnej starszej kobiety, dla której dom po śmierci męża stał się zbyt duży, więc jej syn podzielił go. W pierwszej części mieszkała staruszka, druga część domu miała być na wynajem. To miało zapewnić kobiecie spory zastrzyk gotówki do comiesięcznej emerytury. Dosyć dużo mnie to kosztowało, ale cieszyłem się ze swojego kawałka podwórka. Pewnego dnia, przesiadując pod drzewem i czytając książkę, dostałem pilne wezwanie na komisariat. Od razu skontaktował się ze mną Ed, że po mnie podjedzie. Miałem na posterunek kilka minut piechotą, ale mężczyzna miał po drodze. Co to za pilne wezwanie? Coś się stało? Zapytałem, wsiadając do radiowozu. Ed wyglądał na zmartwionego. Niestety tak. Burdy w przydrożnym barze parę kilometrów na północ stąd. Oprócz nas jadą też młody Karl i Brian. Biorą większy wóz w razie, gdyby trzeba było kogoś zamknąć w areszcie, ale uwierz mi, że to nas czeka. Skąd wiesz? Często tam rozrabiają? Ed spojrzał na mnie groźnym wzrokiem. Nie słyszałeś, kto pojawił się w okolicy? Nie mam pojęcia. Odpowiedziałem szczerze. Tutejszy bar był miejscem wymiany plotek, informacji, obgadywania innych i omawiania bieżących spraw.
Byłem tam tylko raz. Ed zabrał mnie na lunch. Stroniłem od takich miejsc. Nie czułem się zbyt pewnie wśród większego tłumu ludzi, a tam spotykało się większość mieszkańców. Ja powoli poznawałem policjantów i ich rodziny. To byli moi, jak na razie jedyni znajomi tutaj. Podobno Spike ze swoimi ludźmi kręci się po okolicy. Mają na koncie różne włamania, pobicia i takie tam kurwa jego mać. Część ich siedzi za kratami, ale większość jest na wolności z powodu braku dowodów. Rozumiesz to? Skurwysyny terroryzują ludzi, a sędzia nic. Ciekawe, czego szukają w naszej okolicy. Nie odzywałem się więcej. Ed był wyraźnie zdenerwowany obecnością owego gangu. Bał się o to, co mogą wyrządzić mieszkańcom, czy raczej bał się o nas. Podjechaliśmy dwoma podjazdami pod bar. Wysiedliśmy. Karl z Brianem wydawali się mocno zestresowani całą tą sytuacją. Na pewno nieraz brali udział w rozgonieniu pijanych, bijących się kolesi w barze. Tym razem jednak sytuacja wydawała się dużo bardziej groźniejsza. Atmosfera w środku była gęsta. Można było ją kroić nożem. Przy stolikach sztywno siedzieli klienci, przy barze natomiast dwóch typów obmacywało kelnerkę, która próbowała im się wyrwać. Dwóch innych śmiało się, chlejąc piwo. Piątym z tej bandy był długowłosy blondyn na oko przed czterdziestką. Mężczyźni ubrani w dżinsy i skórzane kurtki byli jedynymi, którzy w tym barze dobrze się bawili. Barman podawał im alkohol ze łzami w oczach, patrząc na to, co robią z młodą kelnerką. Błagalnie spojrzał na nas, kiedy weszliśmy. Po latach w wojsku byłem opanowany i zachowałem zimną krew. Widząc moich towarzyszy, chciałem być pierwszy, który się odezwie, lecz Ed wykazał profesjonalizm i jako najstarszy stopniem przemówił. Dobra, panowie, kończycie to i zapraszam z nami. A na jakiej podstawie, panie władzo? Zapytał łagodnie blondyn. To on był Spajkiem, przywódcą grupy. Jego ton wydawał się lekceważący, jednak oczy zdradzały skupienie. Lustrował nas wzrokiem oceniających przybyłych. Dobrze, kurwa, wiesz na jakiej. Urządzacie tu awantury, a my nie tolerujemy takich typów jak ty. Tu Ed zaczął zbliżać się do grupy. Niestety trzęsły mu się ręce, co nie umknęło uwadze Spajka.
Więc niech pan nas przegoni, jeśli starczy panu odwagi, powiedział z przekąsem, uśmiechając się lekko. Ed podchodząc wyciągnął policyjną pałkę, lecz wtedy blondyn doskoczył do niego i grzmotnął pięścią w szczękę. Karl i Brian zareagowali od razu, wyciągając broń. To samo zrobili członkowie gangu, jednak to ja byłem szybszy. Jeszcze zanim pięść zderzyła się z twarzą, odbiłem się od podłogi i gnałem prosto na Spike'a. Jak tylko Ed upadł, doskoczyłem do niego, zaskoczony wziął zamach, jednak przemknąłem pod jego ręką i przystawiłem mu pistolet do głowy. Mój kolega prosił, żebyś z nami poszedł, więc się nie ociągaj. Powiedziałem spokojnie, wyciągając kajdanki w kierunku reszty policjantów. Zakujcie ich, zaprowadźcie do radiowozu. W tym momencie Ed zaczął gramolić się z podłogi. Poza stróżką krwi nic poważnego mu się nie stało. Barman podziękował nam, jak Karl zamykał bandę w policyjnym busie. Obaj z Brianem cały czas zerkali na mnie, myśląc, że tego nie widzę. Owszem, trochę przesadziłem. Zbyt szybko podbiegłem do Spike'a. Normalni ludzie tak szybko się nie poruszają. Powiedz mi, jak udało ci się tak szybko zareagować? Spytał Ed, jak siedzieliśmy już w aucie. Ruszyliśmy jako pierwsi. Karl jechał za nami. To był odruch. W wojsku... Nie pierdol, dostałem w szczękę, nie w głowę. Jak upadłem, Spike już leciał na ziemię. Wzruszyłem ramionami, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Nie chciałem oszukiwać Eda, polubiłem go. Ale nie mogłem powiedzieć mu prawdy o sobie. Dobra, nie chcesz teraz mówić, to nie mów, ale jesteśmy partnerami i powinieneś był ze mną być szczery. Musimy sobie ufać. Odburknął. Po tych słowach kusiło mnie, żeby odpowiedzieć mu całą prawdę, całą historię o mnie i o moim wcześniejszym życiu. Co jest, kurwa? Rzucił nagle, patrząc w lusterko. Droga przez las, przy której znajdował się bar, była ruchliwa, lecz nie spodziewaliśmy się, że ktoś będzie próbował nas wyprzedzać. Ed zauważył w lusterku auto, które zrównało się z busem, po czym wyminęło je i nie zmieniając pasa zaczęło się zrównywać z nami. Chcesz ich zatrzymać? Zapytałem, zerkając na licznik. Jechaliśmy dosyć szybko, więc auto, które nas wyprzedzało, na pewno przekraczało dozwoloną prędkość. Już miałem wyciągać suszarkę, ale Ed pokręcił głową. Zapamiętaj numery, będziemy mieć go na oku. Na razie mamy ważniejsze...
Usłyszeliśmy strzały. Ktoś jadący za busem zaczął strzelać. Karl na moment stracił panowanie nad autem i kiedy wydawało się, że wyrówna, kolejne strzały przebiły tylną oponę. W tym samym momencie z samochodu, który nas wyprzedzał, również zaczęto strzelać. Te naboje były jednak przeznaczone dla nas. Samochód szarpnął, gdy rozwalili oponę. Wyciągnąłem pistolet, chcąc odpowiedzieć, lecz auto zaczęło nas taranować. Zjechaliśmy z szosy. Ed jakoś minął dwa pierwsze drzewa, lecz potem wjechaliśmy na coś, przez co auto przewróciło się. Wylądowaliśmy na dachu. Mój partner rozkaszlał się, odpiąłem pasy i udało mi się wygramolić z auta. Zauważyłem, że Ed próbuje tego samego. Niestety, to nie był koniec naszych kłopotów. Zauważyłem, że zbliżają się do nas mężczyźni z bronią. To musiała być reszta bandy, tylko skąd wiedzieli, że zawinęliśmy ich przywódcę? Ed już wychodził przez otwartą szybę, nie wiem, czy ich widział. Wiem za to, że oni widzieli jego. Ja byłem zasłonięty autem, a mój partner z drugiej strony wystawiony był na strzały. Giń, psie! Krzyknął jeden z mężczyzn i śmiejąc się podniósł broń. Zawahałem się. Przypomniało mi się jednak, jak przyjaciel przywitał mnie w nowym miejscu, jak kupił śniadanie, oprowadzał po okolicy i zabrał do swojej rodziny, jak wywijał z wnuczką. Przyjaciel. Nie pomyślałbym, że tak szybko się z kimś tu zaprzyjaźnię. Przestałem się wahać. Zacząłem się zmieniać. Moje paznokcie zamieniły się w szpony, kończyny wydłużyły się, a mięśnie zrobiły się twarde jak stal. Rząd zębów został zastąpiony przez długie kły, a źrenice oczu przybrały gadzi wyraz. Ponadto moja skóra lekko poszarzała. Wstałem i zauważyłem, że jeden z mężczyzn z uśmiechem na ustach celuje w Eda. Przeskoczyłem przez samochód i gnałem prosto na nich. Jeden z nich krzyknął i zaczął uciekać, lecz ten z bronią, pomimo strachu malującego się na twarzy, zaczął do mnie strzelać. Rzuciłem się w lewo i przeturlałem. Wstając, skoczyłem w prawo. Kule świstały, lecz żadna mnie nie trafiła. Jak magazynek został opróżniony, rzuciłem się na niego od razu, wyciągając łapę w kierunku gardła. Nie zdążył się zasłonić. Jednym szarpnięciem rozerwałem mu gardło. Krew bryznęła na mnie, jednak nie przejąłem się tym. Puściłem się biegiem za uciekającym, którego doparłem w kilku krokach. Byłem niewiarygodnie szybki. Dopadłem go i złapałem za kark. Drugą rękę chwyciłem pod jego szczęką i mocnym szarpnięciem oderwałem głowę od tułowia.
Spojrzałem w stronę busa. Brian z Karlem kulili się w środku i próbowali odpowiadać ogniem na strzały, które oddawali mężczyźni z dwóch aut stojących kilka metrów od nich. Na szczęście jeszcze mnie nie zauważyli. Było ich w sumie czterech, po dwóch na auto. Doskoczyłem do pierwszego i zanim się zorientowali, wyciągnąłem pierwszego i wbiłem mu głowę w asfalt. Drugi wycelował we mnie lufę pistoletu, lecz zdążyłem złapać go za rękę, miażdżąc nadgarstek, po czym wbiłem mu szponę w szyję, rozrywając tętnicę. Kolesie z drugiego auta zauważyli, co się dzieje i zaczęli do mnie strzelać. Ugiąłem nogi, odbiłem się, po czym wylądowałem na dachu ich auta. Szybko przetoczyłem się, bo już kule zaczęły dziurawić karoserię i wylądowałem z boku, od razu wyrywając drzwi. Po odrzuceniu ich wbiłem pięść w twarz pierwszego z mężczyzn. Drugi krzyczał ze strachu, ale strzelił. Nie zdążyłem się w porę uchylić i poczułem ostry ból przeszywający prawy bark. Kula na szczęście przeszła na wylot i zanim padły kolejne strzały, użyłem swoich długich, zakrwawionych już szponów. Byłem cały we krwi. To musiało wyglądać strasznie. Wiem, że mnie poniosło. Po zmianie przestawałem w pełni panować nad swoją zwierzęcą naturą. Karl, nie! To krzyczał Ed. Spojrzałem na niego, nie rozumiejąc, czemu woła Karla, i w tym momencie potworny ból zwalił mnie z nóg. Spojrzałem za siebie. Karl z trzęsącymi się rękami stał obok busa ze strzelbą wycelowaną we mnie. Moje ciało zaczęło drętwieć. Nie mogłem się podnieść. Policjant nie ruszał się z miejsca, nadal trzęsąc się ze strachu. Chłopie, to Josh! Nie potrafię ci tego wyjaśnić, ale to Josh uratował nas. Ja, ja... Karl nie potrafił się wysłowić. Masakra, którą tu zobaczył, wstrząsnęła nim. Nie miałem do niego pretensji. Ludzie w wojsku nigdy nie czuli się zbyt pewnie, jak byłem w swojej prawdziwej postaci. Ed podbiegł do mnie i obejrzał ranę. Jakim cudem ty jeszcze żyjesz? Przyglądał się zmartwiony, po czym zapytał. Kim ty właściwie jesteś? Kaszląc krwią, uśmiechnąłem się do niego. Eksperymentem naukowym. Zostałem stworzony w laboratorium w Teksasie głęboko pod ziemią. Rozkasłałem się znowu. Byłem silny, ale nie kuloodporny. Wiedziałem, że czas mi się kończy. Wojsko szkoliło mnie jako tajną broń. Wysyłali potem w różne miejsca, gdzie miałem zabijać. Po cichu. Ale ja miałem dość. Nie chciałem być bronią.
Kaszel znowu dał o sobie znać. Twarz Eda zaczęła się zamazywać. Ktoś w końcu stwierdził, że nie będę potrzebny, zbyt duże ryzyko wykrycia. Oni pozwolili mi tu zamieszkać, ja nie jestem groźny. Pomogli mi się tu dostać i... Ed, dziękuję. Nastała ciemność. Przestałem również słyszeć Eda. Do ostatniej chwili czułem, jak trzyma mnie za rękę. Scenariusz Maciej Kośniewski. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.